Witamy serdecznie. W tym filmiku pokażemy Wam, czego nauczyliśmy się na wymianie młodzieży polsko-ukraińskiej w Centrum Dobrego Wychowania w Motyczu Leśnym. To będzie tutorial na uszycie kosmetyczek. Takich materiałów będziemy potrzebować. Kartka A cztery przyda nam się jako szablon do odrysowania materiałów kosmetyczki. Będą nam potrzebne materiały w dwóch kolorach. W naszym przypadku beżowy materiał gra rolę podszewki, a czerwony widocznego od zewnątrz materiału. Dodatkowo przydadzą nam się nożyczki, ołówki, nici i igły oraz suwaki. Przykładamy szablon do materiałów, obrysowujemy ołówkiem, a następnie wycinamy. Kolejnym krokiem będzie zszycie podszewki z bazowym materiałem. Na tym etapie utnijcie nadmiar materiału. Następnie składamy naszą kosmetyczkę na pół i jeszcze raz zszywamy, tym razem same boki, i zostawiamy miejsce na suwak. Gdy skończymy ten etap, przyszywamy suwak. Kiedy przeszliśmy przez te wszystkie czynności, możemy obrócić na drugą stronę. I gotowe. Tak się prezentuje efekt końcowy.